A co gdybym powiedział ci, że w tobie drzemie uśpiona moc? Moc zdolna uzdrowić twoje ciało, umysł i duszę, ale pozostająca w ukryciu, ponieważ nikt nie nauczył cię, jak z niej korzystać. Przez wieki buddyjscy mnisi strzegli 10 świętych zasad, 10 kluczy do energii, które budzą wewnętrzne uzdrowienie. Dziś ci je wyjawię, ale posłuchaj. Ostatnia zasada zawiera najgłębszy sekret, który tylko nieliczni w pełni pojęli. Zostań do końca, a odkryjesz, jak obudzić w sobie cichego uzdrowiciela. Zanim zaczniemy, wpisz w komentarzu słowo uzdrowienie. To będzie twój energetyczny klucz do odblokowania tej wiedzy. W świątyniach ukrytych wśród gór Tybetu mnisi praktykowali coś, o czym współczesny świat zapomniał. Leczenie poprzez świadomość. Nie byli uzdrowicielami, byli alchemikami duszy. Rozumieli, że ciało nie choruje samo z siebie, lecz reaguje na odłączenie od ducha. Spędzali lata w absolutnej ciszy, nie dlatego, że odrzucili świat, ale dlatego, że w tej bezdźwięcznej pustce odkryli prawdziwy język istnienia. Dźwięk płynącej krwi, rytm bijącego serca, subtelną wibrację każdej komórki komunikującej się z całością. Obserwowali, jak stłumiona emocja staje się napięciem mięśni, jak gniewna myśl zakłóca trawienie, jak strach hamuje oddech, a wraz z nim przepływ energii życiowej, którą nazywali qi. Ich lekarstwo nie pochodziło z roślin ani mikstur, choć były im znane. Ich lekarstwo zrodziło się ze zrozumienia, że każdy organ skrywa emocje, każdy meridian niesie historię, a każda blokada energetyczna jest nieodrobioną lekcją. Przez wieki przekazywano z mistrza na ucznia 10 zasad, które pozwalały przywrócić wewnętrzną harmonię. Zasady, które nie zostały spisane, były praktykowane. Zasady, które nie zostały zapamiętane, były wcielone w życie. Pierwsza lekcja, jaką otrzymał uczeń, brzmiała: Twoja choroba nie jest twoim wrogiem, jest twoim najuczciwszym nauczycielem. Pokazuje ci dokładnie, gdzie przestałeś płynąć, gdzie zbudowałeś mury przeciwko życiu, gdzie twoja dusza błaga o wysłuchanie. Skomentuj: pamiętam swoje pochodzenie, aby przypieczętować swoją więź z tą mądrością przodków. Lęk, strach, bezsenność, utrata wiary. To nie tylko współczesne objawy, to oznaki oderwania duszy. Ale jest coś głębszego, czego współczesny świat nie chce dostrzec. Nauczyliśmy się funkcjonować, nie będąc prawdziwie żywymi. Budzimy się przy dźwiękach gwałtownych alarmów, jemy bez delektowania się. Chodzimy nie czując, jak nasze stopy dotykają ziemi, mówimy, nie słuchając siebie.
Ciało krzyczy to, co duch ucisza. Energia jest zablokowana, myśli pędzą, a świadomość rozbija się między przeszłością a przyszłością. Mnisi odkryli, że choroba zaczyna się na długo przed pojawieniem się jakichkolwiek objawów fizycznych. Zaczyna się, gdy przestajesz zamieszkiwać swoje ciało. Gdy twój umysł jest skupiony na jutrzejszym spotkaniu, podczas gdy twoje ręce zmywają naczynia. Gdy twoje serce pogrążone jest w niedokończonej rozmowie, a twoje oczy obserwują zachód słońca, nie widząc go tak naprawdę. To oderwanie tworzy to głodem duszy. Nienasycone pragnienie, które próbujemy zaspokoić przedmiotami, osiągnięciami, zewnętrznym uznaniem, ale które gasi dopiero powrót do jedynego miejsca, w którym zawsze byliśmy, chwili obecnej. Oddech jest mostem między ciałem a duchem. Ale kiedy oddychasz automatycznie, płytko i szybko, ten most staje się kruchy. Dusza pozostaje po jednej stronie, ciało po drugiej, a ty żyjesz na ziemi niczyjej, nie będąc tak naprawdę tu ani tam. Kompulsywne myślenie to hałas, który uniemożliwia nam usłyszenie głosu intuicji. Tego delikatnego głosu, który mówi ci, czego naprawdę potrzebujesz, jaki związek cię wyczerpuje, jaka praca zabija twojego ducha, jaki nawyk zatruwa twoją energię. Ale nic z tego nie jest zepsute, jest po prostu uśpione. Skomentuj. Wybieram przebudzenie, jeśli czujesz w sobie potrzebę powrotu do spokoju. Nauczono cię, że uzdrowienie pochodzi z zewnątrz, z tabletek, terapii, rąk innych ludzi. Ale mędrcy znali inną prawdę. Siła zawsze była w tobie. Pomyśl o tym. Twoje ciało wie, jak zamknąć ranę bez twoich instrukcji. Wie, jak trawić pokarm, regenerować komórki, filtrować toksyny, bronić się przed intruzami. Robi to wszystko bez udziału twojej świadomości. Pytanie brzmi, skoro twoje ciało ma tę wrodzoną inteligencję, dlaczego nie może się całkowicie wyleczyć? Buddyjska odpowiedź jest rewolucyjna. Potrafi, ale twój umysł stale mu przeszkadza. Twoje myśli są jak nasiona, twój oddech woda, która je odżywia. Twoja miłość do siebie światło, które sprawia, że rozkwitają. Każda myśl, którą masz, staje się chemią w tobie. Wdzięczność uwalnia serotoninę, uraza wyzwala kortyzol. Strach zwęża naczynia krwionośne. Radość rozszerza twoje pole elektromagnetyczne. Mnisi zrozumieli, że pozytywne myślenie to za mało. Najpierw musisz oczyścić swój wewnętrzny ogród. Wyrzuć toksyczne przekonania, które rozrosły się jak chwasty. Nie jestem wystarczająco dobry, nie zasługuję na uzdrowienie. Cierpienie jest moim przeznaczeniem, moje ciało mnie zdradza.
Kiedy połączysz świadome myślenie, świadomy oddech i autentyczną miłość do siebie, twoja energia życiowa się reorganizuje. Blokady rozpuszczają się. Informacje komórkowe są aktualizowane, a twoje ciało przypomina sobie, jak się uleczyć. W każdym procesie uzdrawiania istnieje święty moment. To ta chwila, kiedy przestajesz walczyć z tym, co boli i zaczynasz tego słuchać. Ta chwila, kiedy opór staje się akceptacją, akceptacja staje się zrozumieniem, a zrozumienie staje się transformacją. Nic zewnętrznego nie może równać się z mocą umysłu, który staje się świadomy. Ponieważ świadomy umysł nie toczy wojny z samym sobą, nie sabotuje się, nie karze się, nie porzuca siebie.
Powiedz, jestem uzdrowicielem, aby potwierdzić, że moc do ciebie wraca.
Zamknij oczy. Wyobraź sobie, że wdychasz złote światło spływające z góry. Policz do 4. Poczuj, jak to światło oczyszcza twoje myśli. Wstrzymaj oddech na kolejne 4 sekundy. Energia rozszerzy się w twojej klatce piersiowej, otwierając twoje serce. Delikatnie wydychaj i wraz z wydychanym powietrzem uwolnij wszystko, czego już nie potrzebujesz. Zrób to 3 razy. To jest pierwszy klucz. Świadome oddychanie. Teraz nadchodzi coś, o czym niewielu wie. Mnisi nie tylko oddychali, oni skanowali. Skierowali swoją uwagę na każdą część ciała, jakby ktoś świecił latarką w ciemnym pokoju. Zaczęli od stóp. Czuli temperaturę, ciężar, wszelkie napięcie. Przesuwali się w górę nóg, centymetr po centymetrze. Dotarli do brzucha i zatrzymali się tam na długo, ponieważ wiedzieli, że brzuch przechowuje emocje, których usta nigdy nie wypowiedziały.
Kontynuowali do klatki piersiowej, gdzie mieszka niesłyszalny ból.
Przenieśli się nad ramiona, gdzie dźwigamy odpowiedzialność, która nie jest nasza. Dotarli do gardła, miejsca niewypowiedzianych słów. I wreszcie do czoła, gdzie kumulują się zmartwienia. W każdym obszarze nie oceniali tego, co znaleźli, po prostu obserwowali. Bo obserwacja bez osądu to czyste lekarstwo. Oddychając, wybierz jasną myśl. Powtarzaj w myślach: zasługuję na uzdrowienie, jestem godny miłości. Ale rób to, czując każde słowo. Nie jako mechaniczne powtarzanie, ale jako święty dekret. Niech te słowa spłyną z twojego umysłu do serca, z twojego serca do każdej komórki. Poczuj, jak opada spokój. Twoje ciało słucha, twoja energia reaguje. Ten rytuał to nie magia, to duchowa pamięć, która budzi się w tobie. To twój układ nerwowy przypomina sobie, że istnieje inny sposób bycia.
Sposób, w którym nie jesteś stale czujny, gdzie możesz obniżyć gardę, gdzie czujesz się bezpiecznie.
Mnisi robili to każdego świtu. Nie z obowiązku, ale jako święto. Świętowali życie. Świętowali posiadanie ciała, które ich podtrzymuje. Świętowali możliwość rozpoczęcia od nowa. Powiedz, aktywuję swoją wewnętrzną moc, aby utrwalić to ćwiczenie w swojej świadomości. Kiedy stosujesz te zasady, coś się zmienia. Twoja biologia reaguje, umysł się uspokaja, dusza rozświetla. Miłość do siebie staje się lekarstwem, wdzięczność otwiera serce, dystans wyzwala duszę, a pewność siebie staje się siłą napędową życia. Ale oto ostateczny sekret. Ten, który mnisi wyjawili tylko tym, którzy przeszli całą ścieżkę. Uzdrowienie nie polega na powrocie do stanu sprzed choroby. Chodzi o to, by stać się tym, kim zawsze miałeś być. Każdy ból, którego doświadczyłeś, otworzył cię, by się rozwinąć. Każdy kryzys zmusił cię do porzucenia tego, co już ci nie służyło. Każda ciemna noc duszy przygotowywała cię do świecenia własnym światłem. Choroba widziana z tej perspektywy nie jest karą, to zaproszenie. Zachęca cię do zatrzymania się, do przyjrzenia się sobie, do zadania sobie pytania, jak żyłem? Kogo zdradziłem, by zadowolić innych? Jakie części siebie uciszyłem?
Kiedy odpowiadasz na te pytania z brutalną szczerością, kiedy wprowadzasz zmiany, o które prosi cię twoja dusza, uzdrowienie następuje naturalnie. Nie jako zewnętrzny cud, ale jako logiczna konsekwencja. To jest uzdrowienie. Przypomnienie sobie, kim jesteś poza bólem. Przypomnienie sobie, że nie jesteś swoimi objawami, nie jesteś swoją diagnozą, nie jesteś swoją traumatyczną historią. Jesteś świadomością tymczasowo zamieszkującą fizyczną formę. A ta świadomość jest niezniszczalna. Mnisi o tym wiedzieli. Nauka dopiero teraz to odkrywa, ale ty już to czujesz. Dziesiąta najpotężniejsza zasada brzmi: kiedy uzdrawiasz, nie uzdrawiasz tylko dla siebie. Uzdrawiasz dla wszystkich, którzy przyjdą po tobie. Twoje uzdrowienie jest aktem służby. Łamie rodzinne schematy, uwalnia karmę przodków, podnosi zbiorową częstotliwość.
Dlatego za każdym razem, gdy wybierasz świadomość zamiast automatyzmu, uzdrawiasz. Za każdym razem, gdy odpowiadasz miłością tam, gdzie wcześniej reagowałeś strachem, uzdrawiasz. Za każdym razem, gdy odważasz się być autentyczny, nawet gdy to boli, uzdrawiasz. Skomentuj „uzdrawiam się”, aby urzeczywistnić ostateczny klucz. Teraz już wiesz. Nie ma sekretów poza tobą, tylko budzące się wspomnienia. Kiedy świadomie oddychasz, myślisz z miłością, dziękujesz i puszczasz, energia płynie, a twoje ciało przypomina sobie drogę do uzdrowienia.
Ten kanał to przystań dla przebudzonych dusz. Subskrybuj i dołącz do tej społeczności, gdzie każde słowo, każda historia i każda praktyka przypomni ci, kim zawsze byłeś. Światłem, mocą i świadomością. Ostatnia myśl. Kiedy uzdrawiasz się w sobie, wszechświat uzdrawia się razem z tobą.